Ja siemanko, i przed chwilą nakręcałem z tej gry odcinek, ale patrzcie. Sobie tak 20 mamy jeden zadymiarzy, bo ja sobie przed chwilą to grałem, bo było mi nudno co grać. Sobie pograłem, no i jak widzicie, mamy teraz spokój, cisza. Tamto nie było fajne, no ale widzicie, jednak nie ma Briana teraz przy mnie, bo poszedł sobie. To wiecie, teraz no. No ale jak mama kazała, to wiecie, zawsze coś musi być. Dzieci się słuchają mamy. Dobra, to my zaczynamy i teraz będę komentował, co nam wypadnie, bo mi tak się nie chciało. A i zostawcie suba, łapkę w górę, jeśli wam się to spodoba, bo możemy za niedługo dropić na Star Powery. Dobra, i teraz 65 monet, 13 do bóla, do Poco 14, dobra. 65 golda, albo nie będę komentował, bo wy popatrzcie sobie, ale to najszybciej tak pootwierać. Jak widzicie, dobra, mamy 20, to kliknij, albo nam coś wydropi. Player. Patrz, ile mam kasy o ludu.
Zapytaj rodziców o zgodę.
Rozwalamy go. Dobra, jest. Bo ja chciałem go tak sobie rozwalić.
Które lepiej ją zatrzymują, aż do 12 godzin ochrony przed przeciekaniem, a twój maluszek miał sucho przez całą noc.
Właśnie mam 50.
Pytałam dentystkę, która szczoteczka czyści najlepiej, a ma na to Oral-B z okrągłą główką.
Dobra. 4. Dobra, tak szybko patrzcie, działa to.
Szczotkować z odpowiednią siłą. Oral-B
Słyszę, jak ja szukam.
Więcej płytki na zęby, jest delikatna dla dziąseł.
No Jezu.
Twoje zęby są wyjątkowo czyste. Oral-B
No, dziękuję ci bardzo, świecie. Bo nie będziemy drapać na Star Power, przecież jak my to przyjdziemy kilka dni. Tylko jak to jest? Mina gra. Bo ja widziałem, że tu można pucharki zdobywać, ale nie wiem. Tyle wszystkiego mamy. Szkoda, że tyle nie mam gemów teraz przy sobie. Bo tyle pasi, ile mam, miałem i wydałem. A tu trzymam sobie teraz gemy, moje ulubione, moje gemy, no gemy, co to jest?
Aktorka jednej reklamy, no,
Dobra, nie wiem, co to było. 4 gemy znowu. Robimy 2000 gemy. Challenge. Na dwa odcinki czy 3. Nie wiem, na ile będzie te 2000 gemów. Będę przed odcinkiem będę farmił sobie jeszcze. Nie, że ta gra mi się pojawiła.
Podkładu? Wybierz swój efekt, który trwa non-stop.
Dobra.
Rozświetlenie, naturalny wygląd czy mat. Odkryj pełną gamę podkładów Lasting od Rimmel London.
Nie, tak się szybko otwiera, widzicie? Dobra, i tak z 500 ile? Tutaj tak mało, najwyższe to ma chyba pani
Znasz apkę Vinted? Jestem jej fanką i pokażę Ci dlaczego. To był mój top. A ta nie. Wygląda dzięki Vinted. Sprzedajesz ubrania, których już nie nosisz i miej oka zamieniasz je na złotówkę.
5.
Super, że mogę bezpiecznie
Patrzcie, bo ból, Nita, Colt. Ona ma coś już to szeroko.
Zdjęcie, dodaj i sprzedaj tysiącom użytkowników w Polsce bez dodatkowych opłat.
Ja sobie dałem czary, bo chciałem tam uzyskiwać, nie wiem co to, no.
Wszystko, co zarobisz, jest twoje. Pobierz darmową aplikację Vinted.
Nie wiem. Nie wiem, o co chodziło, ale dobra. Trzy gemy.
It's a magical night. Anything is possible.
Proszę o jakiegoś może zadymiarza z boksa. Colt, dobrze, dobrze. O, nie, dobra. Nie mam już gemów prawie. No jak chcę też kasy wydawać na gemy. Dobra. Ile coś masz? 4 minut, ja pierdolę. Ja pierdolę. Ja powiedziałem przed chwilą, no jak tak, to sorry. Bo musiałem na chwilę. Czemu jakby mi zadymiarz wypadł? Widzieliście? Dziwne, dziwne. Dziwne, dlatego teraz będę nadrabiał odcinki i oczywiście ja wam powiem. Kulądy. No. Dobra, walę to. <laughs> Trzeba, tutaj trzeba takie coś, takie coś, takie coś, takie coś. Mam. Jestem pam z daleka widać. Jak wychodzi, a po ilu skrzynkę już źle otworzyłem. Wszystkie to tyle tak otworzyłem. A tak samo to dawać milion skrzynek. Małych milion. A sama tylko kasa będzie. I czekamy oczywiście na update'y od twórców.
Łatwiej byłoby nam uważać, gdybyś ty mówił uwaga mniej więcej co 3 sekundy.
Pośleki są, widzicie?
Byliśmy na misji i skręciłem sobie kostkę.
Dobra.
Znasz procedurę, Bob. Patrol! Idę po mopa!
Tu, no, dobra.
Dobra, za chwilę będę. Dobra, już jestem. Ała! Właśnie uderzyłam o coś. O dobra. Lecimy dalej z openingiem.
A gdzie mój kocyczek?
Jeśli to leci na żywo, to... Jak wiecie, może to leci na żywo, teraz nie jest live jakiś. Jak widzicie.
Kocyczek?
Au, boli mnie, boli, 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 boli. Dobra.
Cieszę się, że już ci lepiej, bracie.
Dobra.
Jaka znowu szlifierka?
Co to?
Leo, powiedziałeś mi, że straciłeś kostkę, skacząc z radości.
Dobra, lecimy. O nie, o nie.
Naprawdę skakał z radości, że nie wpadł na ogromną szlifierkę.
Dobra, lecimy dalej.
Co? Jak to na strzępy?
Co? Dałeś megaboxa. Trank. O, Bibi jest tu. Czekam oczywiście na upgrade do...
Dlaczego nie zostałeś w aucie? No tym, którym jeździcie na wszystkie misje i rozwiązujecie różne wasze zagadki.
Dobra, za chwilę będę. Dobra, już jestem. Musiałem godzinę tu czekać, tylko bo coś musiałem zrobić godzinę i z psem. Najgorzej. I co wypada? Mortis. No wszystkich mitycznych. I teraz powinny być szanse,
Kierować się dowód mojego
bo później będę zbierał. Tak, opatrzcie, tak szybko. O tak, widzicie? No ale tak spokojnie, bo coś może mi zawsze wypaść.
Chwal się gdzieś?
Trzy rzeczy.
Jasne, że tak, bo jesteś najgorętszą laską, jaką znam.
Trzy rzeczy mu jak wypadnie, to jest już jakiś zadymiarz.
To prezent dla ciebie.
To legendarny, fajnie.
Dzięki, ale nie skorzystam.
Dobra, ile?
Wściekłym maluchem!
2000 będę miał. To opening zrobiony.
Kochani, to ja!
Ale gemów i skrzynek tyle.
Ale tu u was pięknie! Dziękuję za zaproszenie.
Złączonych i niezłączonych.
Cię tu nie zapraszał. Wciągnęliście mnie tu myślami.
Dobra.
Nie wiedziałam, co się z wami dzieje po wyprowadzce z Miszynki.
Dawać! Lecimy.
Kilka miesięcy chodziłam za mamą Leo w nadziei, że doprowadzi mnie w końcu do was. Chwila, nie wiesz, że nękanie jest karane? O, to za duże słowo.
Dobra.
Czy nękanie oznacza chodzenie za kimś całymi dniami i nocami?
Jest. Slon, slon. Otwieramy.
W takim razie nękałam.
5.
Zaraz, poczekaj. Jakim cudem minąłeś strażnika zabierać kostkę?
5.
Powiedzmy, że musicie szukać nowego.
Dobra.
Obawiam się, że twoja wizyta Nie wolno nam tu wpuszczać nikogo z zewnątrz.
Lecimy.
O, nie zmieniłeś się, co, Chase?
Leon! Leon! Mi wypadł Leon!
Szlifierka się została, tak?
Leon mi wypadł, no ludzie, Leon jest dobry. Mój kolega go ma, no, ale w prawdziwym wybrał ostatnio takim podrobionym trochę.
Wiem, ale to były dawne czasy.
To nie podrobiony, tylko że się nie walczy, w sensie... O!
Zmieniła się.
Bibi. I mam wszystkie prawie zadymiarze oprócz legendarnych dwóch. Muszę mieć tych wszystkich zadymiarzy i później trzeba
Miło się znowu
jednego zadymiarza zrobić, drugiego i to po kolei. Bo wam pokażę.
Jak się dzisiaj czujesz, skarbie?
Kurde. Psiakowska.
Ale dla pewności ubierz sporą partię moich ulubionych ciasteczek i nie żałuj rodzynek, kochana.
Dobra. Crow.
A czy ty jesteś ranny?
Dobra, otworzymy sobie tego megaboxa. Fajna gra to jest.
Co słychać?
Widzicie? Dobra robota. Mój robot mi napisał, dobra robota, Janusz pewnie takie coś ma tam jeszcze. Ładuj się, ładuj się, dziękuję. O, trzy rzeczy. Coś musi wypaść, nie, nie wypadło, ale to muszą być trzy rzeczy w jakimś skrzynce.
To tylko taki dzieciak kocha się we mnie. Jakby co, ostrzegam, jest dość specyficzny.
5.
Cześć, ślicznotko. Cześć, jestem Katie. To właśnie na mnie Bri wzoruje się od
Dobra. Dobra. Crow mamy, Crowa. Trzy gemy. Ja tu się komentuję, no ale Leon, ale mam Crowa jeszcze. Ja się zachowuję, jak mam, no bo patrzcie. Od razu wszystkich tu możemy, a ja mam Crow, Leona Crowa. A tak? Mam Crowa na pewno? Spajk mi tylko brakuje.
Powiedziałeś, że jestem słodki?
Kurde.
Jasne, Bri, kocha się w tobie na zawsze.
Dobra. Instaluj, nie. Dobra, otwieramy dalej.
Smacznego.
Patrzcie się na to tutaj.
Z kanapką, którą zamówiłem pół godziny temu.
Dobra.
Wierz mi, naprawdę nie chcę się z tobą rozmawiać.
Tik, tik. Ile ma tik?
Mamy wyzwanie na misję! Ruchy! Dobra, szybko, musimy już iść! Hej, hej, hej! To ty możesz chodzić? Twój koktajl cudownie mnie uzdrowił.
No dobra, złapałaś mnie. Było miło, ale już się skończyło. Chociaż niedługo wrócę, więc bądź tak miła i szykuj kolację. Mogę wiedzieć, dokąd się wybierasz?
Dobra.
No na misję. Nie ma mowy.
Szybko otwieramy to.
To, że możesz chodzić po domu, nie znaczy, że twoja kostka jest całkiem sprawna, chłopaku.
Spajka potrzebujemy, tylko Spajka, dajcie mi tylko Spajka!
Leo, idzie czy nie? A możemy pogadać później?
Później Star Power trzeba zbierać.
Muszę się przebrać. Co? Nie pójdziesz na żadną misję. Oni mnie potrzebują. Powiedziałam nie.
Punkt mocy. Jest!
Pójdę przygotować ci ubranie na jutro. Niebieskie czy zielone? Mamo!
Jest!
Zielone.
I teraz bramy punkty mocy do każdego.
Szybko, Adam, musimy już iść, czekajcie. No, idę z wami.
Dobra. Te reklamy są głupie. Te reklamy są takie głupie, że to szok. Chociaż jeśli będę miał trzy rzeczy, to nie może mi nic wypaść.
Wow, Leo, jakie było prawdopodobieństwo, że oberwiesz drugi raz z rzędu? Wiesz co, jeśli chcesz, mogę to nawet wyliczyć.
Dobra.
Jak się czujesz? Bo nieźle przywaliłeś głową. Luz, nic mi nie jest, ale muszę wejść na górę, zanim mama się zorientuje.
Dobra.
Powiem jej, że wielki pryszcz mi się zrobił. Dobry pomysł. Dzięki, mamo. Mamo!
O, buteleczka.
Zignorowałeś moje polecenie i wziąłeś udział w misji. Mamo, nie miałem innego wyjścia. Przepraszam, że cię nie posłuchałem. To się nie powtórzy. O, na pewno nie.
Kurde!
Wypisuję cię z drużyny. Co?
Dobra.
Lepiej mów wolno i bardzo wyraźnie. Chłopak stracił sporo krwi.
Musimy to oczywiście tutaj uzbierać tyle punktów mocy, że to trochę by zajęło mi odcinku 30 minut. Nie, nawet mniej. Ja pierdolę. Widzicie? Jaki to wkura trochę. Dziękuję już.
Zagraj z nami, chodź zagraj z nami.
Za chwilę polepszamy.
Rewanż.
Dobra, spróbujemy kilka ulepszyć.
Wejdźmy do gry. Słuchajcie, zaatakujemy tutaj.
Szósty. Szósty. Myślałem, że więcej mogę. O, dynamo, ale takie fajne uczucie jest.
Aplikację działającą w opcji multiplayer. Zestawy sprzedawane oddzielnie.
Jak ktoś będzie miał największą rangę ze 6, to się zdziwię.
Zapytaj rodziców o zgodę.
A najmniejszą...
Eksperyment, który pokaże, o ile łatwiejsze jest zmywanie dzieł z formułą pogromca tłuszczu.
Patrzcie to.
Nawet przy takim brudzie. Gotowi na wstrząsający rezultat?
A i wiecie, dlaczego nie nagrywam Brawl Stars jeszcze teraz? Bo zbieram te skrzynki, dopiero mam 10. Ja tak nie, teraz nie gram dużo, bo ja mam obowiązków dużo.
Formuła Fairy pogromca tłuszczu.
I nie nagrywam już tak, wiecie. Ale muszę szybko nagrywać też.
Łatwo i bez śladu tłuszczu.
Bo wiem, że mogę mi usunąć w każdej chwili konto moje. Dlatego by na przykład nikt nie chciał.
Poznaj nowy podkład Lasting Matte od Rimmel London.
Bo nikt by mnie, cały świat by mnie nie znał.
Niewyczuwalny rozświetlacz przez cały dzień. Nowy podkład Lasting Matte od Rimmel London.
Nikt by mnie nie znał, na serio.
Live the London Look. Szukasz idealnego podkładu?
By nikt mnie nie znał.
Wybierz swój efekt, który trwa non-stop.
Najmniejszy to jest dwójka.
Rozświetlenie, naturalny wygląd czy mat. Odkryj pełną gamę podkładów Lasting od Rimmel London.
Czyli dwie osoby mają dwójeczkę. O, przykro mi, bardzo, bardzo przykro, ale teraz trzeba zbierać.
128 zł zniżki na loty do Australii.
Jak widzicie, zbieramy.
Ryanair Wybór, tańsze loty, świetna obsługa.
No dobra, elo już, koniec, elo.